Cześć, tu Michel Lewiatan Sorbet, a wyglądacie kolejny odcinek Wojennik T V. Jakiś czas temu prezentowałem Wam relację z rozgrywki w Hostage Negotiator, grę wydaną przez Van Ryder Games. Wtedy rozprawiłem się z porywaczem Arcane'em Matsuą, ale zapowiadałem, że to nie była wcale ostatnia wizyta w Hostage Negotiator i dzisiaj kontynuacja rozgrywek. Tym razem zmierzę się z innym porywaczem i spróbuję uwolnić przetrzymywanych przez niego zakładników. Recenzję tego tytułu, jak i relację z rozgrywki wcześniejszej znajdziecie na kanale. Linki pojawią się w materiale, więc możecie z nich śmiało skorzystać. W dużym skrócie dla tych z Was, którzy nie mieli okazji jeszcze zapoznać się z Hostage Negotiator, wyjaśnię, że jest to gra, w której wcielamy się w rolę negocjatora policyjnego, którego zadaniem będzie oswobodzenie przetrzymywanych przez porywacza zakładników. Każdorazowo mierzymy się z porywaczem, który to może zmieniać się w trakcie rozgrywek. Raz możemy walczyć z psychopatycznym, seryjnym mordercą, innym razem ze zdesperowanym człowiekiem, który wziął zakładników, aby spełniono jego żądania. Natomiast cechą wspólną wszystkich tych rozgrywek jest to, że będziemy z pomocą kart konwersacji próbować wpłynąć na owego porywacza, aby z jednej strony wypuścił on przetrzymywanych przez siebie zakładników, z drugiej, aby również go pochwycić. Gra kończy się zwycięstwem, jeśli zostaną spełnione trzy warunki. Po pierwsze, musimy uwolnić co najmniej połowę przetrzymywanych przez porywacza zakładników. Po drugie, w puli zakładników nie może być już żaden zakładnik. Po trzecie, udaje nam się złapać lub wyeliminować porywacza. Przegrywamy, jeżeli zginie więcej niż połowa zakładników, jeżeli porywacz zdoła uciec oraz jeżeli nie jesteśmy w stanie dobrać karty z talii kart terroru, a więc jeżeli ta pula kart zostanie wyczerpana, a w dalszym ciągu nie udało nam się zwyciężyć. Z kim przyjdzie nam walczyć dzisiaj? Otóż dzisiejszym przeciwnikiem i porywaczem będzie Edward Quinn. No i cóż, Edward Quinn jest właśnie przykładem porywacza, który wziął zakładników z powodu desperacji. Mianowicie nie miał on wystarczającej ilości środków, aby zapewnić leczenie swojemu umierającemu synowi. Zdecydował się wziąć zakładników i zażądać tego, aby w zamian za ich wypuszczenie zapewniono leczenie jego synowi. Czyli generalnie, no Powiedziałbym, taki porywacz, z którym jesteśmy w stanie w jakimś stopniu się solidaryzować, ale to nie zmienia faktu, że musimy mimo wszystko zadbać o życie i zdrowie niewinnych ludzi, których Edward wziął w charakterze zakładnika. Jak wyglądać będą zasady specjalne? Edward Quinn wziął siedmiu zakładników, a więc siedmiu ich znajduje się w puli. Poziom zagrożenia z jego strony na początku rozgrywki wyniesie trzy, a więc przeciętny poziom, niezbyt wysoki. Edward jest specyficznym rodzajem porywacza, będzie miał tylko jedno podstawowe żądanie, które to ujawnimy za niedługo. Nie ma w związku z tym żadnych żądań ucieczki, nie będzie oczekiwał ani helikoptera, ani samochodu. On nie chce uciekać, chce ratować syna. Jest natomiast zasada specjalna. Zasada specjalna mówi, że za każdym razem, gdy któryś z zakładników miałby zostać zabity, zamiast tego zwiększać będziemy poziom zagrożenia o taką liczbę w kierunku pozycji K. Jeśli wskaźnik zagrożenia osiągnie poziom K, to Edward natychmiast zabije wszystkich pozostałych w puli zakładników i ucieknie. Jeżeli z kolei wszyscy zakładnicy zostaną uwolnieni, to Edward automatycznie podda się. Czyli trochę inaczej trzeba będzie grać przeciwko Edwardowi niż na przykład gramy przeciwko Arcane'owi, bo tu doprowadzenie do poziomu K w przypadku poziomu zagrożenia automatycznie powodować będzie naszą porażkę. Trzeba będzie pilnować, aby ten poziom nie rósł. Zaczynamy tradycyjnie z sześcioma podstawowymi kartami na ręku i możemy w związku z tym przystąpić do pierwszej tury. Tura w Hostage Negotiator dzieli się na trzy fazy. Pierwszą fazą jest faza konwersacji, w trakcie której możemy zagrywać karty posiadane na ręku, wykonywać testy poprzez rzuty kostką, zwiększać posiadane punkty konwersacji, które w fazie drugiej pozwolą nam na kupno nowych kart. Ostatnią fazą jest faza terroru, w trakcie której rozpatrzymy kartę dobieraną z stosu. Proste, bardzo proste, możemy zacząć rozgrywkę. Po pierwsze chciałbym poznać żądanie Edwarda. Ja wiem, jak ono wygląda, ale z punktu widzenia samej gry potrzebujemy tego, aby je ujawnić jak najszybciej, bo dużo kart terroru skutkuje podniesieniem poziomu zagrożenia w sytuacji braku ujawnionych, w sytuacji wystąpienia, w sytuacji, gdy występują jeszcze nieujawnione żądania. Więc zaczynam od What are your demands? Mam dwie kości i potrzebuję jednego sukcesu. Najlepiej, gdyby jednak były to dwa sukcesy. I są to dwa sukcesy, symbolizowane tego rodzaju tarczami. Dwa sukcesy oznaczają, że mogę nie dość, że odsłonić żądanie porywacza, to jeszcze dostają dwa punkty konwersacji. Bardzo dobry rezultat. Żądaniem jedynym Edwarda jest wydanie dwunastu punktów konwersacji, aby automatycznie spowodować zwolnienie wszystkich zakładników i jednocześnie, aby porywacz poddał się. Nie ma żadnego ujemnego efektu spełnienia tego żądania, bo gra po, po prostu kończy się zwycięstwem. No cóż, jedynym żądaniem Edwarda, jak wcześniej czytałem, jest zapewnienie opieki medycznej jego synowi. dwanaście punktów i jest pozamiatana.
Ale dwanaście punktów w Hostage Negotiator to jest bardzo, bardzo dużo. Musielibyśmy naprawdę zebrać potężną pulę kart, które następnie moglibyśmy spieniężyć na punkty konwersacji, ale nie jest to wcale takie niewykonalne. W związku z tym dróg do zwycięstwa w przypadku grania przeciwko Edwardowi będzie kilka. No i kusi mnie pójście w tą stronę. Z reguły gram jednak na uwolnienie zakładników, a tu kusi mnie zbieranie tych punktów. Te punkty jednakże kasują się z końcem każdej tury, a więc nie mogą przechodzić z tury na turę, co znaczy, że musiałbym zbudować dużą pulę kart, a następnie w trakcie jednej tury masowo uzyskać punkty konwersacji, chociażby wykładając te karty w ten sposób koszulką do góry, bo wtedy dostaję jeden punkt konwersacji. Max kart na ręku to dziesięć, a więc teoretycznie jeśli miałbym karty dające mi punkty konwersacji, jak na przykład small talki, to zebranie dwunastu punktów jest oczywiście możliwe. Co dalej? Zaczęliśmy od, Major, od What are your demands? Drugi raz tego zagrywać nie będę, bo już żadnych dodatkowych oczekiwań Edward nie ma, ale możemy zacząć budować pulę naszych punktów konwersacji, zagrywając kartę Small Talk. Dwie, kart-, dwie kostki, tym razem bez efektu. Jeśli zakończymy konwersację na tym etapie bez wyników pozytywnych, to dostaniemy wprawdzie punkt konwersacji, ale konwersacja dobiegnie końca. Spieniężę What are your demands, bo taką kartę można odrzucić razem z jakąś inną, aby zapewnić sukces na czwórce. A więc to będzie jedna z tych kart, które rzeczywiście odrzucę w tym celu. Mhm. Drugie What are, what are your demands zostało rzecz jasna wcześniej zagrane. No i zostały mi jeszcze Keep Cool oraz, e, oraz no w zasadzie jeden Small Talk, ale Small Talka marnować nie chcę, więc jedno Keep Cool również zostanie użyte i w ten sposób na Small Talku uzyskują dwa punkty konwersacji. Teraz do decyzji, czy chcę zagrać Keep Cool albo Small Talk w celu podbicia jeszcze owych punktów. Keep Cool spowoduje w przypadku braku sukcesów obniżenie o jeden punktów konwersacji. Z kolei Small Talk może zakończyć konwersację, co nie jest jakimś szczególnym minusem, ale Small Talk, no właśnie, no negatywny efekt Small Talka w tym przypadku będzie prawie żaden. Próbuję. Dwa sukcesy. Dwa sukcesy oznaczają aż trzy punkty konwersacji ze Small Talka. Raz, dwa, trzy. No i zobaczcie, siedem punktów. siedem punktów, teoretycznie z Keep Cool miałbym osiem. Do tych dwunastu naprawdę niewiele. Być może to jest całkiem niezły pomysł, żeby zbudować tego typu combo i w jednej turze zapewnić Edwardowi bez jego uśmiercania to, czego żąda. Zostało mi Keep Cool. Pytanie, czy je zagrywać, czy jednak je zostawić.
I tu mam lekki dylemat, bo, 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 bo teoretycznie mógłbym zagrać, a zagram. Keep cool. Zajdę ze wszystkich kart. Sukces i czwórka, której nie jestem w stanie skonwertować, a więc ten sukces daje mi obniżenie poziomu zagrożenia o jeden. Wykorzystałem wszystkie karty, ale dzięki temu mam naprawdę masę punktów konwersacji, które to mogę w tym momencie wydatkować. Z siedmioma punktami konwersacji mogę kupić większość tych kart, poza jedną jedyną All Units Get In There Now, której to jednak nie potrzebuję na obecnym etapie. Potrzebuję raczej czegoś innego. Major Extraction wygląda interesująco, ale to aż sześć punktów. Potrzebuję tego, co mi daje dużo punktów konwersacji, jeśli chcę faktycznie iść w tamtą stronę, więc just a few more minutes. Kupię dwie sztuki, bo te dają mi bardzo dużo punktów konwersacji. cztery i cztery. W przypadku sukcesów, które mógłbym sobie zapewnić przerzucarkami, to może być całkiem ciekawa strategia. dwa, cztery, pięć, sześć i został mi jeszcze jeden punkt, ale ten, ten bym stracił, więc tu do refleksji, czy na pewno w tą stronę chcę pójść. Mogę zrobić dwa, cztery, pięć, zostawić jedno What I Meant Was i kupić kartę za dwa. A tą kartą mogłaby być na przykład Just Stay Calm, która pozwoliłaby mi obniżyć jeszcze poziom zagrożenia lub ewentualnie Until Conversation You Need to Trust Me. To też nie jest zły wynik. Nie jest zły wcale pomysł. You need to trust me. Po zakupach do puli wracają wszystkie karty zagrane w danej turze. Dopiero teraz stają się dostępne, czyli tak naprawdę odzyskam je w kolejnej turze, w trakcie której owych kart użyć nie będę mógł. Przechodzimy do fazy terroru. Pierwsza karta. Odrzuć połowę pozostałych czerwonych kart terroru, zaokrąglając w dół, a później odrzuć tą kartę. Możesz zamiast tego odrzucić dwie czerwone karty terroru i wtasować tą kartę z powrotem do pozostałych kart terroru. Kart terroru jest w tej chwili jeszcze dziewięć, bo to była pierwsza dopiero dobrana czerwona karta terroru. No i to by znaczyło, że w sytuacji, w której bym chciał wcielić tą kartę w życie, musiałbym odrzucić cztery czerwone karty i tą usunąć. To znaczy, że skróciłby mi się mocno czas rozgrywki. Ewentualnie mógłbym dwie karty odrzucić, ale tą z powrotem wtasować. Myślę, że myślę, że po prostu pozbędę się natychmiast tej karty poprzez odrzucenie połowy kart terroru.
A to znaczy, że mocno mi się skrócił, tak jak widzicie, czas rozgrywki, bo zostało tylko pięć czerwonych kart. Ale plusem jest to, że nic nie zadziało się na owym torze. Tura druga. Zaczynam od konwersacji. Just a few more minutes przyda mi się w trakcie finalnej próby zdobycia dwunastu punktów konwersacji. You need to trust me również w tej kombinacji, What I meant was również. Więc tak naprawdę, moi drodzy, w tej turze nie robię nic. Po prostu kończę fazę konwersacji, nic nie zagrywając, ale za darmo mogę odzyskać karty. Dokładnie jest ich tu sześć, razem z czterema kartami, które mam na ręku, daje mi to w sumie dziesięć, czyli max. Przechodzę do fazy terroru. W fazie terroru widzę, że this is going nowhere. Po pierwsze, Edward uśmierciłby jednego z zakładników, ale stosując podstawowe zasady specjalne dotyczące Edwarda, zamiast zabijać zakładnika, przesuwamy znacznik zagrożenia o jeden w prawo. Gdyby Edward miał jakieś nieujawnione żądania, to również przesunęlibyśmy ten znacznik o jeden, ale ponieważ ujawniłem jego jedyne żądanie, to nic się już w tym momencie nie dzieje. Koniec tury. No i przechodzimy do tury trzeciej, w trakcie której mogę próbować podjąć się tego mega combo, które chciałem zrobić. Mam small talki dające mi trzy w przypadku sukcesów. Mam jedną przerzucarkę, co jest całkiem fajną rzeczą. No i mam przede wszystkim You Need to Trust Me, które pozwoli mi dobić nieźle, podnieść szansę na udane rzuty. No i zastanawiam się, od czego by tu w takim układzie zacząć. Bo tutaj kolejność będzie miała naprawdę duże znaczenie. Myślę, że trzy, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. No mam sporą szansę. Zobaczymy, czy się uda ten atak. Zacznijmy od You Need to Trust Me. Jest to o tyle istotne, że udany rzut w tym momencie spowodowałby dodatkową szansę na wyrzucanie sukcesów. Optymalnie byłoby, gdybym miał dwa sukcesy. Jest jeden, więc w trakcie kolejnego rzutu będę mógł traktować czwórki jako sukces. No, punktu konwersacji nie dostaję. No i teraz wydaje mi się, że Just a few more minutes jest tą kartą, którą rzucę, bo tu fajnie byłoby tą czwórkę zyskać. A więc ważny rzut. Jest czwórka, jest pusta ścianka. Pustą ściankę przerzucę z What I meant was, bo ta karta jest, ten wynik jest sukcesem. Jeszcze moment, zastanowię się, czy na pewno chcę to zrobić, bo w tym przypadku dostaję plus trzy punkty konwersacji. Chyba nie. To był udany rzut z uwagi na wcześniejszy bonus. Zostawiam to tak jak jest, nic nie przerzucam. Plus trzy punkty konwersacji, raz, dwa, trzy i poziom zagrożenia rosnący o jeden.
Jestem w jednej czwartej celu. Druga karta, Just a few more minutes. Dwa sukcesy, cztery punkty konwersacji. Wędruję do siedmiu. Potrzebuję jeszcze pięciu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i jest po grze. Bo wystarczy, że zagram w tej chwili te karty koszulką do dołu, a więc raz, dwa, trzy, cztery, pięć kart koszulką do dołu, co daje mi w sumie dwanaście punktów konwersacji i na tym etapie automatycznie spełniam żądanie Edwarda. Udało mi się wynegocjować leczenie dla jego syna. Edward uwalnia wszystkich zakładników, bo spełniliśmy jego żądania i poddaje się. I w ten oto sposób błyskawicznie kończy się rozgrywka w Hostage Negotiator. Edward, zrozpaczony brakiem pieniędzy na leczenie swojego syna, uwolnił wszystkich zakładników. Oczywiście spełnimy dane mu słowo, uratujemy życie małego chłopca, zapewniając mu leczenie. No a sama rozgrywka kończy się w związku z tym sukcesem. Strategia, powiedziałbym, dosyć oczywista. Dobre rzuty i, no i błyskawiczny sukces. Tutaj chyba nie ma za bardzo się nad czym rozwodzić. No i generalnie grając z Edwardem to jest jedna z dróg do zwycięstwa. Drugą jest klasyczne podejście polegające na próbie wyciągania owych, owych zakładników i później próba, i później próba gdzieś tam na końcu albo dobicia do ostatniego zakładnika z uwagi na zasadę specjalną skutkująca automatycznym poddaniem Edwarda, albo ewentualnie jego eliminacją. Ale akurat grając z Edwardem eliminacja nie ma większego sensu. I tak oto kończy się relacja z tej rozgrywki. Bardzo Wam dziękuję za jej obejrzenie. Następnym razem chętnie pokażę Wam rozgrywkę przeciwko jakiemuś kolejnemu porywaczowi, bo tych jeszcze kilku w puli mam dostępnych, a przeciwko każdemu gra się nieco inaczej. To była relacja z rozgrywki w Hostage Negotiator. Zapraszam Was do sprawdzenia naszych innych materiałów. Zobaczcie, co mamy na Facebooku oraz na Instagramie. Do zobaczenia następnym razem.